Witajcie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nie z ogrodu, a z lasu, to znaczy z drugiej części naszego ogrodu leśnego. Wyruszamy dzisiaj, żeby zebrać trochę gałązek, żeby zdążyły się rozwinąć w wazonach w domu na wielkanocny stół. Napadało śniegu, jeszcze biało tu w lesie. Jeszcze pączki na gałązkach bardzo marne. Przez to, że tak zimno cały czas jest. Ale może jakieś znajdziemy, które będą się nadawały. O, tutaj na przykład są ładne, zielone. Już o. Na końcu naszej działki, tej części leśnej, jest bardzo dużo czeremchy amerykańskiej. A to, jak wiadomo, jest roślina inwazyjna. Bardzo się tutaj rozpleniła, rozrosła, więc można bez problemu ją wycinać, bo i tak jest jej za dużo. A jak się ją wycina, to ona i tak jeszcze bardziej się rozrasta. Zaraz będę szukała takich gałązek, które już są w miarę rozwinięte. O, zaraz będziemy tu szukać. Kiedyś w przyszłości chcemy uporządkować cały ten las do samego końca, ale to jest dosyć spory kawał, bo to jest aż 1 hektar, więc trzeba będzie trochę wysiłku włożyć w uporządkowanie tego lasu. O. Tak? To są akurat ładne, ładne, już z pączkami zielonymi. I takie fajne, długie. O.
Trzeba będzie fajne rozgałęzione, to wtedy się to ładnie będzie nadawało do dekoracji. Czeremcha się nie pogniewa, bo i tak puści dwa razy tyle jeszcze gałęzi, niż jej się zetnie. O. Na razie tyle. Ratunku. Pójdziemy dalej. Idziemy dalej szukać bardziej zielonych jeszcze. Może gdzieś już listki są. O, tu znalazłam jeszcze inny rodzaj pączków. Będziemy tutaj to jeszcze to troszeczkę pozbieramy. O, jeszcze kilka takich gałązek. Niestety wierzby u nas nie ma. To byłoby ładne wierzbowe gałązki, ale są suche tereny, to nie ma wierzby. O, jeszcze takie kilka. Prostych. O, te są proste, to do czego innego się przydadzą niż tamte. <laughs> To chyba wystarczy. Także gałązki już są zerwane. Jeszcze pójdziemy tylko po wiśnie, ale tam trzeba wejść po drabinie, bo tam są pączki kwiatowe. A potem będziemy to rozkładać do wazonów.
Gałęzie będziemy rozkładać do wazonów, a potem dekorować i efekt końcowy pokażę Wam w Wielkanoc. To na razie tyle. Do zobaczenia.